Kochane mamy, z okazji waszego święta zapraszamy was na wyjątkowy koncert życzeń. Poproście dzieci o zrobienie herbaty, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Pierwszą piosenkę specjalnie dla was wykona Gabrysia, która zaśpiewa o tym wyjątkowym dniu.
Na stronach kalendarza świątecznych dni jest mało, a szkoda, co tu robić, by świąt nie brakowało. Lecz jeden dzień szczególnie swym blaskiem w maju kusi. Dla jednych to Dzień Matki, a dla mnie Dzień Mamusi. Nie umiem mówić głośno, jak kocham i co czuję, więc patrząc mamie w oczy, cichutko podziękuję za radość, że z mej woli w mym sercu jaśnieć musi. Dla jednych ten Dzień Matki, a dla mnie Dzień Mamusi. Dziękuję za to wszystko, czym dobroć jest na ziemi, że jesteś najważniejsza, że nikt tego nie zmieni, że jeden dzień najpiękniej w mym sercu jaśnieć musi. Dla jednych to Dzień Matki, a dla mnie Dzień Mamusi.
Kochane mamy, życzymy Wam, żebyście zawsze były uśmiechnięte i miały jak najmniej problemów. Teraz wystąpi przed Wami Marysia w piosence A ja wolę moją mamę.
Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, rwał się o brzasku i zwiedzał wielkie morza. I Kindze było go żal, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast go dać byle komu. I świetnie się bawili i w zgodzie sobie żyli. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Może się uśmiechnie dziś, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś. Może się uśmiechnie dziś, a ja wolę moją mamę, co ma włosy Jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś.
Nas we wszystkim wspieracie, pomagacie, kiedy mamy problem, cieszycie się z naszych sukcesów. W ramach podziękowań przyjmijcie piosenkę, którą wykonają dla Was Sonia i Zuzia.
W dniu twoich urodzin, kochana córeczko, niech ptaki śpiewają, niech świeci słoneczko. Radości ci życzę i szczęścia wszelkiego, i niechaj cię nigdy nie spotka nic złego.
Kochana mamusiu, tak myślę, że przecież ten dzień był dla ciebie jedyny na świecie. Na ręce mnie wzięłaś, ze szczęścia płakałaś i nigdy już potem spokojnie nie spałaś.
Moje nowe życie to twoje nowe życie. Jesteś mamą. Moje urodziny to twoje urodziny. Jesteś mamą. Moje pierwsze kroki to twoje pierwsze kroki. Jesteś mamą. Moje wielkie święto to twoje wielkie święto. Jesteś mamą. Więc życzę ci, mamo, spokoju i słońca, dni wolnych od trudu, wakacji bez końca i marzeń spełnionych, przyjaciół bez liku i pięknych dla ciebie pisanych wierszyków.
Chcę, żebyś codziennie budziła się rano z wesołym uśmiechem, bo kocham cię, mamo, i nie wiem, cóż mogę powiedzieć ci więcej. Dziękuję ci, mamo, całuję twe ręce.
Moje nowe życie to twoje nowe życie. Jesteś mamą. Moje urodziny to twoje urodziny. Jesteś mamą. Moje pierwsze kroki to twoje pierwsze kroki. Jesteś mamą. Moje wielkie święto to twoje wielkie święto. Jesteś mamą.
Wiemy, że jak dorośniemy, też będziecie się o nas troszczyć i martwić, tak jak robią to wasze mamy. Posłuchajcie piosenki pod tytułem Nie ma jak u mamy w wykonaniu Julki.
Ona jedna dostrzegała w durnym świecie tym jakiś ład. Własną piersią dokarmiała, oczy mlekiem zalewała, wychowała jak umiała. A gdy wyjrzał już człowiek na świat, wziął swój los w ręce dwie i nie w głowie mu było, że nie ma jak u mamy ciepły piec, cichy kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd, nie ma jak u mamy cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. A tymczasem człeka trawił, spać nie dawał mu taki mus, żeby sadłem się nie dławić, lecz choć trochę świat poprawić. Nieraz w trakcie tej zabawy świeży na łbie zabolał guz, człowiek jadł z okien kit i zanudzić mu było wstyd. Nie ma jak u mamy ciepły piec, cichy kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd, nie ma jak u mamy cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. Te porywy, te zapały, jak świat światem się kończą tak, że się wrabia człowiek pomału w ciepłą żonę, stół z kryształem i ze szczęścia ogłupiały. Nie obejrzy się człowiek, jak w becie już ktoś się drze, komu nawet nie w głowie, że nie ma jak u mamy ciepły piec, cichy kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd, nie ma jak u mamy cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz.
Dziękujemy, że jesteście. Dziękujemy za wasze wszystkie mądre słowa, które zabierzemy ze sobą w naszą życiową podróż. Na koniec tego krótkiego koncertu wystąpi Zuzia w piosence Otulanka.
Kiedy oczy spać nie chciały, tak do snu śpiewałaś mi. Za doliną kryształowy pałac, w nim, kochanie, mieszkasz ty. Na klawiszach czarno-białych grasz melodię znaną mi. Usłyszało echo, też ją gra. Wiesz, że jesteś taka jak ja. Mamo, czas przez palce mi umyka, w głowie mojej ciągle gra muzyka. Noc powoli zbliża się, słonko zaśnie pod chmurą. Mamo, wszystkie twoje mądre słowa znajdę, do kołyski dzisiaj schowam, będą otulały mnie i na pewno już zasnę. I już wszystko jest dobrze. Na klawiszach czarno-białych grasz melodię znaną mi. Usłyszało echo, też ją gra. Wiesz, że jesteś taka jak ja. Mamo, czas przez palce mi umyka, w głowie mojej ciągle gra muzyka. Noc powoli zbliża się, słonko zaśnie pod chmurą.
Mamo, wszystkie twoje mądre słowa znajdę, do kołyski dzisiaj schowam, będą otulały mnie i na pewno już zasnę. I już wszystko jest dobrze.